Rozdział 5.
Synu człowieczy, weź sobie ostry miecz, użyj go jako brzytwy i ogol nim sobie głowę i brodę. Potem weź wagę i podziel włosy. 1/3 spalisz w ogniu w środku miasta, gdy skończą się dni oblężenia. 1/3 potniesz mieczem wokół niego, a 1/3 rzucisz na wiatr. Ja zaś dobędę na nich miecza. Weźmiesz też niewielką ilość włosów i zawiniesz je w róg swojego płaszcza. Z nich znowu weźmiesz część, rzucisz je do ognia i spalisz. Z niego wyjdzie ogień, który obejmie cały lud izraelski.
Tak mówi Pan Bóg.
To jest Jerozolima. Umieściłem ją wśród narodów, pośrodku krain, ale ona zbuntowała się przeciwko moim prawom bardziej niż inne narody i przeciwko moim nakazom bardziej niż otaczające ją kraje. Odrzucili moje prawa i nie postępowali według moich nakazów.
Dlatego tak mówi Pan Bóg.
Buntowaliście się bardziej niż otaczające was narody. Nie postępowaliście według moich nakazów i nie wypełnialiście moich praw, kierując się prawami narodów, które są wokół was.
Dlatego tak mówi Pan Bóg.
Oto ja także występuję przeciwko tobie. Osądzę cię w obecności innych narodów. Z powodu wszystkich twoich obrzydliwości uczynię z tobą to, czego do tej pory nie czyniłem i czego już później czynić nie będę. Ojcowie będą jedli dzieci, a dzieci będą jadły swoich ojców. Dokonam sądu nad tobą, rozproszę na wszystkie strony całą twoją resztę. Dlatego oświadczam na moje życie wyrocznia Pana Boga. Skoro splamiłaś moją świątynię ohydami i wszystkimi obrzydliwościami, to i ja będę się brzydził tobą. Nie spojrzę ze współczuciem i nie przebaczę. Trzecia część twoich ludzi umrze od zarazy i zginie z głodu w twoich granicach. Trzecia część padnie od miecza wokół ciebie, a trzecią część rozproszę na wszystkie strony i dobędę na nich miecza. Lecz ustanie mój gniew, powstrzymam moje oburzenie na nich i uspokoję się. Wtedy przekonają się, że ja, Pan, powiedziałem to w mojej zapalczywości, gdy pałałem na nich gniewem. Zamienię cię w ruinę i w hańbę wobec sąsiednich narodów i wobec każdego przechodnia. Staniesz się hańbą i pośmiewiskiem, przestrogą i zgrozą dla okolicznych narodów, gdy wykonam na tobie wyroki w gniewie i oburzeniu, poddając cię surowej karze. Ja, Pan, to powiedziałem.
Wypuszczę na was srogie strzały głodu niosącego zagładę. Wyślę je ku waszej zgubie. Wzmogę głód wśród was i zniszczę wasze zapasy chleba. Ześlę na was głód i drapieżne zwierzęta. Osierocę cię. Dosięgnie cię zaraza i krew. Sprowadzę na ciebie miecz. Ja, Pan, to powiedziałem.